Witam serdecznie, nazywam się Jacek Krywult. Specjalizuję się w inwentaryzacji i wraz z firmą P W S K wdrożyłem ją w ponad stu firmach, począwszy od instytucji państwowych, edukacyjnych, kulturowych, aż po korporacje, duże sieci handlowe i zakłady przemysłowe. Przygotowałem dla Ciebie specjalną serię czterech krótkich filmów, z których dowiesz się, jak trwale oznaczyć swój majątek, jak, jaki zestaw do inwentaryzacji będzie Ci potrzebny i jakie otrzymasz na koniec zestawienia. Zademonstruję również różnicę pomiędzy inwentaryzacją kodem kreskowym a chipami zbliżeniowymi R F I D. Zapewniam Cię, że po obejrzeniu wszystkich czterech filmów będziesz miał ogólne spojrzenie na cały proces inwentaryzacji. Jak go zrobić, aby także w Twojej firmie ta niełatwa operacja przebiegała szybko, sprawnie oraz jak uniknąć typowych błędów. Zaczynamy od oznakowania Twojego majątku. Najpopularniejszym sposobem są etykiety samoprzylepne z kodem kreskowym. Jak je dobrać, aby były czytelne dla skanerów, wytrzymałe na uszkodzenia i przetrwały cały okres eksploatacji oznakowanego majątku? Oto przykłady zwykłych etykiet samoprzylepnych zakupionych w sklepie z materiałami biurowymi. Tak wyglądają już po dwóch tygodniach po zadrukowaniu, przyklejone na powierzchni narażonej na warunki zewnętrzne. Światło i deszcz sprawiły, że górna, papierowa etykieta od razu odpadła od podłoża. Dolna, reklamowana w sklepie jako odporna etykieta foliowa, także wyblakła i stała się nieczytelna. Jeżeli zainwestujesz swój czas w oznaczenie całego biurowca takimi właśnie etykietami, będzie to niestety czas stracony. Przypadkowo zakupione etykiety nie tylko nie znaczą trwale Twojego majątku, ale przy każdej próbie inwentaryzacji swoją pracę będziesz musiał zaczynać od początku. Wytrzymała etykieta inwentaryzacyjna sprawi, że swój majątek oznaczysz trwale, czytelnie i za rok nie będziesz musiał tej czynności powtarzać. Dzięki temu inwentaryzacja przebiegnie sprawnie i szybko. Czytelny nawet za dwadzieścia lat zadruk zapewni specjalna drukarka termotransferowa wraz z odpowiednią kalką barwiącą. Najbardziej opłacalnym zakupem jest drukarka osobno ładowana etykietą i kalką barwiącą, a nie jedną małą kasetką.
Pamiętaj, że etykiety będą trzymać się najmocniej, kiedy oznaczoną powierzchnię oczyścisz, a klej będzie miał kilka godzin na związanie. W następnym wideo pokażę Tobie kolejny element szybkiej inwentaryzacji. Przenośny czytnik do spisu z natury, tak zwany inwentaryzator. Do zobaczenia wkrótce.